Dzień dobry serdecznie, dziewiąty odcinek Piłkarskiego Rankomatu, w którym wybraliśmy wspólnie 10 tysięcy głosów w ankietach na najlepszych piłkarzy. Dzisiaj zamkniemy jedenastkę, ale to jeszcze nie jest ostatni odcinek, bo za tydzień będzie wybór najlepszego klubu w historii i najlepszego menedżera w historii. Przypominam, głosowało 10 tysięcy osób, z czego 57% to osoby w wieku 18-25 lat, 47% tych osób to są kibice Barcelony i Realu. Pamiętajcie o tym, analizując wyniki, które mamy. Dzisiaj zamkniemy jedenastkę środkowym napastnikiem. Jest sporo, pokażę Wam 20, top 20, bo tutaj tych napastników jest naprawdę dużo fantastycznych. A kto wygra? Zgadujcie już teraz przed obejrzeniem odcinka pierwszą trójkę. Zobaczymy, komu się uda trafić, a my jedziemy. Partnerem serii Piłkarski Rankomat jest Rankomat.pl, który przygotował specjalną ofertę dla widzów kanału footroll. Ci, co obserwują mnie na innych mediach społecznościowych, wiedzą, że rok temu miałem wypadek samochodowy i przekonałem się na własnej skórze, że dobre ubezpieczenie to jest podstawa. A jak wybrać dobre ubezpieczenie i przy okazji na tym oszczędzić, no to już Wam tłumaczę. Używając kalkulatorów ubezpieczeń Rankomat można szybko porównać ceny i zakres ubezpieczenia w wielu towarzystwach ubezpieczeniowych, filtrując oferty po kilkudziesięciu parametrach. Wybrane ubezpieczenie klient może kupić od razu online lub udając się do wybranego agenta. Dodatkowo dla widzów kanału footroll Rankomat.pl ma ofertę zwrotu gotówki w wysokości 150 zł. Po zakupie OCAC wystarczy podać kod FROL150, odpowiedzieć na pytanie w formularzu i gotowe. Zaczynamy od miejsca 20 i mamy tutaj Karima Benzemę. Karim Benzema, który jest niesamowicie utytułowanym zawodnikiem Realu. Ja myślę, że spokojnie w top 20 jest to miejsce jak najbardziej zasłużone. Myślę nawet, że ja dałbym go wyżej, bo on nie jest dla mnie traktowany jako taki typowy snajper, ale jego inteligencja boiskowa, technika i wiele innych atrybutów, które są na poziomie niespotykanym dla wielu napastników. Bardzo możliwe, że ja w rankingu dałbym go wyżej, ale mimo wszystko obecność w tym zestawieniu top 20 to i tak jest naprawdę super wyróżnienie. Nie wygrał za dużo z reprezentacją Francji, dlatego że nie jest tam powoływany od czasu afery z taśmami tak zwanymi. Poza tym zawsze był krytykowany też za to, że zadeklarował, że nie będzie śpiewał hymnu Francji, więc łatwo nie miał, ale przynajmniej tutaj na 20. miejscu jest. Benzema zdobył 1,5% waszych głosów, a na miejscu 19 David Villa, który zdobył 1,55%. Też nie trzeba przedstawiać, największe trofea klubowe święcił właśnie z Barceloną, gdzie wygrał dwa razy Mistrzostwo Hiszpanii, Ligę Mistrzów, gdzie w finale przecież też zdobył bramkę, Superpuchar Europy.
Wygrywał też Mistrzostwo Hiszpanii z Atletico, ale co najważniejsze i myślę też dla niego w karierze, to z reprezentacją Mistrzostwo Świata i Mistrzostwo Europy. Fantastyczny napastnik, niezwykły, ale to w tej Barcelonie, chociaż i tak zapisał się bardzo dobrze, nie grał na swojej typowej pozycji, a mimo wszystko potrafił wykręcić naprawdę dobre liczby. Fantastyczny zawodnik. Powiem wam tak, nie będę powtarzał, że zasłużył, bo jak zobaczycie, jakie ja tu nazwiska czytam, to ciężko będzie przy którymkolwiek powiedzieć, że nie zasłużył na to, by być w top 20, więc lećmy dalej. Miejsce 18, Eric Cantona, 1,7% waszych głosów. Ogólnie tak, to co prezentował na boisku to jest jedna sprawa, genialny napastnik, też jedna z piękniejszych jego bramek, uważam, to jest taka wcinka z 16 metra wpadająca w samo okienko. 4 razy wygrywał z Manchesterem United Mistrzostwo Anglii, ale no nie obyło się również tutaj bez skandali. Pamiętamy, jak wjechał z buta w kibica, który tam go obrażał. No ogólnie był niesforny, można tak powiedzieć o nim, delikatnie bardzo rzecz ujmując, ale sportowo Cantona top. Miejsce 17, troszeczkę cofamy się w czasie, jest Eusebio, 1,75% waszych głosów. To jest ogólnie portugalska, no ja mam do niego sentyment, bo trafiłem go grając rok temu w FIFA jako ikonę i po prostu samograj, ale <laughs> już abstrahując od gry, 11 razy wygrywał Mistrzostwo Portugalii z Benficą, wygrał też Ligę Mistrzów, 12 razy był królem strzelców, rozumiecie to? Występy na Mistrzostwach Świata, zwycięzca Złotej Piłki, legendarny napastnik, niziutko, niziutko w tym rankingu, 17 miejsce, ale ja myślę, że to wynika właśnie z kwestii wieku osób głównie, które głosowały. Tak czy owak, dobrze, że w ogóle się tu znalazł, bo znowu powtórzę, zasłużenie. A później wam powiem, kogo nie ma jeszcze w tym top 20, bo tych nazwisk jest naprawdę dużo. Miejsce 16, Sergio Aguero, który jest legendą nie tylko Manchesteru City, chociaż to oczywiście główną, ale też w Atletico Madryt. Pamiętam, jak grał, jaką miałem wielką nadzieję na to, że Aguero trafi do Barcelony. No nie trafił, teraz może trafi, co już akurat teraz bym tego pewnie nie chciał, biorąc pod uwagę jego wiek, ale nie można odmówić. Ligę Europy wygrał z Atletico, z Manchesterem City 4 razy Mistrzostwo Anglii, epicki moment, bramka w doliczonym czasie gry z Queen's Park Rangers dająca City mistrzostwo. Bardzo dużo indywidualnych wyróżnień. Też ciekawostka, że jego ten pseudonim Kun jest związany z czasami jego dzieciństwa, gdzie nazywali go tak dziadkowie ze względu na bohatera imieniem Kum Kum z jego ulubionej kreskówki, którą on po prostu bardzo lubił. O, macie tutaj coś ciekawego. Oczywiście też mamy Jego połączenia z Messim są bardzo tutaj też zaciśnięte te relacje, stąd też te plotki o tym, że on może do Barcelony trafić. 16. miejsce w rankingu top 20. Miejsce 15, kolejna legenda starszych dziejów, czyli Alfredo Di Stefano, 2,05% waszych głosów. No, największe triumfy oczywiście święcił z Realem Madryt, ale już w Portugalii dwukrotnie wygrywał mistrzostwo. Wygrywał też mistrzostwo Kolumbii trzykrotnie, jeżeli byście nie wiedzieli, i później właśnie 8 razy mistrzostwo Hiszpanii z Realem, 5 razy Ligę Mistrzów, wygrał też Copa America z Argentyną, 2 razy zdobył złotą piłkę, 10-krotnie był królem strzelców w rozgrywkach, w których występował. No tych trofeów jest niezwykle dużo i znów uważam, że za nisko, znów przez to też, że no ta bariera wiekowa pewnie robi swoje, ale ja polecam się mimo wszystko zainteresować, bo to są ikony. Taka sama jak na miejscu 14 Ferenc Puskás, 2,1% głosów, który wygrywał Mistrzostwo Węgier 5 razy, 5 razy znowu Hiszpania z Realem Madryt, 3 razy Liga Mistrzów indywidualnie, Pichichi czterokrotnie chociażby był. Tutaj nie miał złotych piłek na koncie, na przykład mnie dziwi, dlaczego Puskás jest wyżej w tym rankingu od Alfredo Di Stefano. I to, co przychodzi mi na myśl, możliwe, że to jest głupie, ale skojarzenie, że Puszkasza znamy, bo to nazwisko przewija się non-stop przy wyborze najładniejszej bramki roku i może to się ludziom wryło w głowę, ale ta różnica nad Di Stefano niewielka, bo 0,05%. 13. pozycja, Alessandro Del Piero, 2,2%, legenda Juventusu, sześciokrotnie wygrywał z nimi Mistrzostwo Włoch, Ligę Mistrzów, z reprezentacją Włoch, do tego dorzucił Mistrzostwo Świata, fantastyczny zawodnik. No to są, kurde, fantastyczny zawodnik. Czy o którym z tych piłkarzy można powiedzieć coś innego? Wydaje mi się, że ta pozycja środkowego napastnika jest tak przesycona legendarnymi zawodnikami, że po prostu ten odcinek powinien trwać półtorej godziny i o każdym, bo mam tutaj przygotowane ogromne notatki o każdym z tych zawodników. Gosia mi pomagała to zestawić. Nawet tego nie jestem w stanie wam przeczytać, bo po prostu tego jest tak dużo. Del Piero jeszcze tylko powiedzmy, że w 705 występach zdobył 289 bramek dla Juventusu i był jednym z tych zawodników, którzy po relegacji Juventusu do Serie B nie odszedł z klubu, został i za to też wielki szacunek. Na 12. miejscu inna legenda, znowu Real Madryt, 2,4%, Raúl González, który w 94 rozpoczął granie dla seniorskiej kadry Realu, skończył w 2010, wygrał w tym czasie 6 razy Mistrzostwo Hiszpanii, 3 razy Ligę Mistrzów, Mistrzostwo Kataru pomińmy, Trofeo Pichichi dwukrotnie zdobywał, jest trzeci pod względem liczby bramek w Lidze Mistrzów, drugi najlepszy strzelec w Realu Madryt, rekordzista pod względem liczby występów w Realu Madryt. Długa, długa lista, najlepszy zawodnik Ligi Mistrzów. No, tego jest naprawdę bardzo dużo. Nie no, chyba nie muszę tutaj nic dodawać. Raúl González, po prostu. O, tak uciszał.
Pamiętam. 11. Gerd Müller, dlatego jest to nazwisko na topie, dlatego że goni Robert Lewandowski go. Niestety obecnie problemy zdrowotne Gerda Müllera sprawiają, że nie jesteśmy w stanie tak bardzo się tym ekscytować. Na pewno przy dobrej kondycji psychicznej Gerd Müller byłby w stanie wypowiadać się odnośnie szans Lewandowskiego na pobicie jego rekordu. A że rekord jest niesamowity, to wszyscy wiemy. Uwaga, on był 17-krotnym królem strzelców w rozgrywkach, w których występował. Raz dostał złotą piłkę, wygrał Mistrzostwo Świata, wygrał Mistrzostwo Europy, pobił właśnie ten rekord bramek. Uwaga, on jest najskuteczniejszym zawodnikiem w historii Bundesligi. Najwięcej goli w Bundeslidze w jednym sezonie, wiemy to 40. Najlepszy zawodnik w historii Pucharu Niemiec, najskuteczniejszy i najskuteczniejszy w historii Bayernu Monachium. 3 razy Liga Mistrzów, Mistrz Europy, to już mówiłem, 4, no. Gerd Müller, proszę Państwa. I wchodzimy w pierwszą dziesiątkę. Uważam, że bardzo zaniedbaliśmy te legendy, które były w drugiej dwudziestce, w drugiej dziesiątce, przepraszam, bo tutaj dziesiątkę otwiera nam Kylian Mbappé i z całym szacunkiem, jak bardzo nie chcielibyście tego obronić, to do tej pory z tych wszystkich nazwisk, jeśli miałbym wskazać jednego, który nie powinien się w top 20 znaleźć, jak na razie jest to Kylian Mbappé. Prześledźcie sobie dokonania poprzednich napastników, zestawcie to po prostu z Kylianem Mbappé, który jest rewelacyjny, zapowiada się fantastycznie, bardzo możliwe, że będzie top 3 w ogóle kiedyś tam tych napastników, ale na ten moment jest jeszcze młodziutki. Wygrał oczywiście już Mistrzostwo Francji trzykrotnie, nie cztero, bo jeszcze z Monako. Wygrał Mistrzostwo Świata, wiemy o tym, to są fantastyczne osiągnięcia, ale czy już dające mu miejsce w tym top 20 środkowych napastników? Później zobaczycie, kogo tu brakuje i sami też będziecie mogli to ocenić. Na pewno nie zasłużył na bycie nad Puszkaszami, nad Di Stefano, nad Eusebio, nad Müllerem. No nie ma takiej szansy, nikt mnie nie przekona, że tak jest. Ale to jest tak jak mówię, no kwestia wieku osób głosujących, normalna sprawa, tak, dlatego te ankiety są jakie są, o tym w następnym odcinku porozmawiamy. Miejsce dziewiąte, Wayne Rooney z dorobkiem 253 goli jest najlepszym strzelcem w historii United i jest drugi w klasyfikacji wszechczasów, jeżeli chodzi o Premier League. Trzeci pod względem asyst w historii tej ligi. Czy to mówi dużo o piłkarzu? No bardzo dużo. Tym bardziej pamiętam, jak on przychodził z Evertonu do United jako gówniarz, niesamowicie drogi transfer, dużo szumu z tym było, ale no opłacało się. Liga Mistrzów, Liga Europy, 5 razy Mistrzostwo Anglii, bardzo dużo wyróżnień indywidualnych, 3% waszych głosów zdobył i znajduje się na miejscu 9. Nadal bardzo, bardzo wysokie wyróżnienie, ale nadal uważam, że te nazwiska starsze, no więcej podziałały.
Miejsce ósme. Eto'o, Eto'o, comment tu t'appelles? Je m'appelle Samuel. 3,25% waszych głosów. Samuel Eto'o. Ileż on dał radości mi jako kibicowi Barcelony. 3 mistrzostwa, 2 razy Liga Mistrzów. No później odszedł i wygrał od razu Ligę Mistrzów z Interem i zdobył tam też Mistrzostwo Włoch, potrójna korona przecież z Interem zdobyta, Puchar Narodów Afryki z Kamerunem. To był pojedynek, czy Drogba, czy Samuel Eto'o był najlepszym piłkarzem Afryki w tamtym czasie, kiedy obaj grali, obaj byli na topie. Każdy miał swoje zdanie. Wy tutaj zagłosowaliście na Samuela Eto'o, plasując go na miejscu ósmym. Był rewelacyjny. Nadal nie uważam, że powinien być nad legendami, które znajdowały się miejsca niżej. Na miejscu siódmym właśnie powiedziałem o ich pojedynku Didier Drogba 3,3%. Zobaczcie, jak niewielka różnica między nimi. To właśnie mówi o tym, że to było dwóch czołowych, ale zupełnie inni napastnicy. Eto'o to był taki szybciutki chłopaczek, chudy, gra kombinacyjna, Didier Drogba, technika, siła, strzał, ach, 2 razy piłkarz roku Afryki wybierany, czterokrotny król strzelców, zawodnik roku w Marsylii, piłkarz roku Wybrzeża Kości Słoniowej czterokrotnie, 4 mistrzostwa Anglii, Liga Mistrzów i Mistrzostwo Turcji jeszcze dołożone. No Didier Drogba, it's not a disgrace, it's not a disgrace, że on był w tym top 20, zdecydowanie nie, ale też widać, że jednak ci napastnicy z XXI wieku, gdzie ich lata świetności były na topie, no zapadają wam w pamięć najbardziej. Miejsce szóste, 4% głosów, Luis Suarez. Ależ to jest rewelacyjny zawodnik, którego specjalną sympatią nie darzę ze względu na jego zachowania boiskowe nie związane ze sportem, czyli to te gryzienia, te symulacje i tak dalej, ale jeżeli ktokolwiek chciałby mu odejmować jakość sportową, to jest po prostu pomylony, nietrzeźwy, jak zwał, tak zwał. Wygrywał i z Ajaxem, i 4 razy z Barceloną mistrzostwa. Teraz walczy jeszcze o mistrzostwo z Atletico. Nie wygrał oczywiście z Liverpoolem, gdzie był fantastycznym zawodnikiem, był najlepszym strzelcem Liverpoolu 2 lata z rzędu, najlepszym asystentem w Premier League był również raz i dwukrotnie w Premier League, w Primera Division, przepraszam, król strzelców i Premier League, i La Liga. No chłopie, nawygrywałeś trochę rzeczy, trzeba przyznać. Patrzę, scrolluję po prostu, może rekordy jeszcze jego wam powiem. Najskuteczniejszy urugwajski zawodnik w historii Barcelony, to akurat, no. Ale w historii reprezentacji Urugwaju też najskuteczniejszy, 63 gole i w klasyfikacjach do Mistrzostw Świata ze strefy CONMEBOL 25 goli w sumie. Luis Suarez, grande.
Jezus Maria, miejsce piąte. Ile tu jest scrollowania? Nie, ja tego wam nie mogę przeczytać. To jest 6,1% głosu, to jest Zlatan Ibrahimowicz. Strzelec jednej z najpiękniejszych bramek w historii, jakie ja widziałem jeszcze w Ajaxie, gdy wchodził w pole karne, kolejno kładł na tyłek zawodników, na koniec położył bramkarza i wprowadził piłkę do pustej bramki. Ale on też strzelił przewrotkę z 40 metrów. No ten gość jest po prostu piłkarsko. To, że on wyrobił sobie taką marketingową papkę wokół siebie, że jest nad piłkarzem i tak dalej, to jest jedno, wiadomo, to robiło mu marketing, ale nie można mu odmówić tego, że on był rewelacyjny. Tylko jeden sezon w Barcelonie, ale El Clasico wygrana dzięki jego bramce. No, charakter mocny, dużo stracił na tych nielegalnych łowach jako kłusownik, uważam, u mnie na pewno, więc wyrażałbym się o nim cieplej niż teraz, bo to dość świeża sprawa, jak się o tym dowiedziałem. Ale to, ile on zdobył, to jak on jest dobry technicznie, ale również fizycznie. Na szybko. 2 mistrzostwa Włoch z Ajaxem, 2 mistrzostwa Włoch z Juventusem, 3 mistrzostwa Włoch z Interem, mistrzostwo z Barceloną, mistrzostwo z Milanem, 4 mistrzostwa z PSG. No ludzie, what the fuck, co za typ. Na piątym miejscu. Miejsce czwarte. Bardzo niewielka różnica. Tutaj też 6,1%, ale ciut więcej tych punktów waszych uzbierał Titi, Thierry Henry, wielki Thierry Henry, który jak przychodził do Barcelony, to było niesamowite. Uważam, że to był transfer, który nie mieścił mi się w głowie. Człowiek tak związany dla mnie z Arsenalem, tak jakościowy piłkarz, jak on trafiał do Barcelony, wszyscy mówili, to już nic tego nie zatrzyma i akurat w tym sezonie pierwszym zatrzymało, ale no nieważne. Wygrywał z Monaco, wygrywał 2 razy z Arsenalem, 2 razy z Barceloną w Hiszpanii i z Barceloną tą upragnioną Ligę Mistrzów wygrał. 2 razy Złotego Buta, ośmiokrotnie wybierany piłkarzem roku w ekipach, w których grał, w turniejach, w których grał, mistrz świata, mistrz Europy. Nic więcej nie mogę dodać. Wielki Titi. Przed nami pierwsza trójka i zanim wam ją przeczytam, powiem o kilku nazwiskach, które się tutaj nie znalazły. Jürgen Klinsmann, Gabriel Batistuta, Alan Shearer, Hernan Crespo, Romario, Kluivert, George Weah, Inzaghi, Baggio, Stoiczkow, Ruud van Nistelrooy, Dennis Bergkamp. O, jak mnie boli jego brak, tutaj nie macie pojęcia, że nie ma tu Bergkampa. Nie ma Van Bastena w 20 i jeszcze Fernando Torres. A do tego dodajmy przecież jeszcze Szewczenko, dodajmy Larsonów, dodajmy, nie wiem, czy już wymieniałem, czy nie, ale sami widzicie, jak ta pozycja jest naszpikowana nazwiskami. Najmniej waszych głosów zdobył Ivan Zamorano i drugi od końca był Jurgen Klinsmann, trzeci od końca Henrik Larsson. To tak w ramach ciekawostki. Jak się ułożyła pierwsza trójka? Na miejscu trzecim Pele.
7,5% głosów. O tym, co Pele zdobywał, to chyba nie musimy się specjalnie rozgadywać. 3 razy Mistrzostwa Świata, on całą karierę spędził w Amerykach, głównie w południowej, głównie w Santosie, ale też w Kosmosie grał, New York Cosmos, gdzie też wygrał raz Ligę Amerykańską. Sześciokrotny król strzelców w rozgrywkach, w których występował. No, ogólnie to jak się patrzy, na ile on bramek strzelił, ale jest sporo kontrowersji, jak on strzelał, jaki to był poziom. Tak czy owak, sami widzicie, jaki jest przestrzał marketingowy pomiędzy Pele a innymi zawodnikami, takimi jak Di Stefano, takimi jak właśnie Gerd Müller i tak dalej. Sami zobaczcie, jak w percepcji młodych kibiców, 18-25 głównie, jak inaczej traktowany jest Pele, a jak inaczej wszyscy ci inni piłkarze, którzy byli w drugiej dwudziestej. Moim zdaniem to jest niezwykle wymowne, bo to pokazuje, jak bardzo osoba, która jest najczęściej, o której się mówi i tak dalej, jak bardzo to wpływa na naszą ocenę tego człowieka jako piłkarza. Trzecie miejsce. Kompletna deklasacja pod kątem tamtych. Uwaga, zostało dwóch zawodników i wy wiecie, jacy to są zawodnicy. Jestem przekonany, że wiecie, co to są za dwaj piłkarze i zastanawiacie się, który z nich jest na której pozycji, więc zacznijmy od miejsca drugiego. 12,7% waszych głosów zdobył Ronaldo Luis Nazario de Lima. Uważam, że jest to najlepszy środkowy napastnik, jakiego kiedykolwiek oglądałem. To dzięki niemu zostałem kibicem piłki nożnej, to dzięki niemu zostałem kibicem Barcelony, to dzięki niemu zobaczyłem, jak pięknym sportem jest piłka nożna. Sposób, jak prosty sposób on potrafił mijać rywali, wykańczać akcje, to jest coś niesamowitego. Jestem w stanie się założyć, że gdyby nie te potworne kontuzje z więzadłami, to w ogóle tutaj nie mielibyśmy żadnych wątpliwości co do jakości tego faceta. Niesamowity, słuchajcie, no kto nie miał szczęścia go oglądać w jego prime, to pozostaje współczuć, pozostaje cieszyć się nagraniami z internetu. Piłkarz rewelacyjny, po prostu. Bardzo szkoda, że tak krótko trwała jego przygoda z Barceloną, ale nawet w trakcie tego krótkiego okresu potrafił wykręcić niesamowite akcje, które do tej pory po prostu zapadły, siedzą w sercach kibiców. Później 5 lat w Interze właśnie, następne 5 lat w Realu, rok w Milanie i już z Europy wyjazd, no tak zwany gruby Ronaldo, ale w 2007 roku taka ciekawostka, France Football robiła najlepszą jedenastkę w historii futbolu i Ronaldo się tu znalazł. Zgadzam się z tym, zgadzam się zdecydowanie. Natomiast statystycy futbolu IFFHS umieścili go na miejscu najlepszych piłkarzy za Pele. Nie widziałem Pele, że nie będę się specjalnie rozpowiadał. Mało kto wie, że do 97 roku używał przydomka Ronaldinho, żeby go odróżnić od Ronalda Rodriguesa de Jesusa, który z kolei używał przydomka Ronaldao, no czyli duży Ronaldo. Te przydomki brazylijskie, no to to jest coś pięknego. Jest po prostu Legenda piłki nożnej na drugim miejscu. 12,7%. To oznacza, że zapraszam na miejsce pierwsze. Miejsce pierwsze, moi drodzy. Robert Lewandowski. Tak jest. 21,2% waszych głosów. Pytaliście mnie wielokrotnie w trakcie tej ankiety, czemu nie ma tego Polaka? Czemu tego Polaka nie ma na danej pozycji? Zauważcie, że jak był jakiś Polak, to był, nie oszukujmy się, o wiele za wysoko w stosunku do tego, gdzie powinien być. Żeby była jasność, uwielbiam Roberta Lewandowskiego. Obecnie jest to najlepszy napastnik, uważam. Niezwykle się cieszę, że Polak ma takie rezultaty. Ale z całym szacunkiem, no nie ma takiej opcji, żebym uznał go za <laughs> najlepszego środkowego napastnika wszechczasów, bo po prostu konkurencja jest tak potworna, że w ogóle sam fakt rozważania tego jest niesamowitym wyróżnieniem. Na pewno w tej top 20 bym go ujął, to nie ma żadnych wątpliwości. Gdzie dokładnie nie wiem, bo ciężko mi to skwalifikować, ale numer 1, myślę, że to Mistrzostwo Polski. Żaden z innych piłkarzy w tym rankingu nie miał Mistrzostwa Polski, a Robert ma. Te wszystkie jakieś ligi badziewne, ale Mistrzostwo Polski ma. Tak jest. 6 razy mistrz Niemiec z Bayernem, 2 razy z Borussią, Liga Mistrzów i walka o ten rekord Gerda Müllera. Gdyby nie ta kontuzja, byłoby o wiele łatwiej. Szkoda wielka, ale może jeszcze się uda. Trzymamy kciuki. Tak prezentuje się cała jedenastka. Ronaldo, <laughs> właśnie Lewandowski, Messi, jest oczywiście Cristiano Ronaldo, jest Xavi z Iniestą, jest Andrea Pirlo. Mamy, z pamięci mówię, ale jeżeli dobrze pamiętam, Lama, Roberto Carlosa, w środku Puyola z Ramosem i na bramce Ikera Casillasa. I tak wygląda jedenastka głosami osób, o których mówiłem, kompletna. Ale mówię, zapraszam na kolejny odcinek, bo było też głosowanie na najlepszy klub w historii i najlepszego menedżera w historii. I tam też powiemy parę słów na temat tego typu plebiscytów, bo te wnioski są, uważam, bardzo ważne. Zapraszam na kolejny odcinek, a w komentarzach dyskutujemy o tym, jak wy byście to zostawili, bo jest naprawdę, naprawdę ciężko. Przypomnę o ofercie sponsora całej serii Rankomat.pl i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!